Siemano wariaty, ja jestem dzisiaj u siostry. Jest tutaj Miłoszek.
Pomachaj, hello!
Papa. Dobra, także zaczynamy sobie grać w Olafa, tak? To się nazywa Olaf?
Tak.
Olaf, na pewno Olaf?
Tak.
I o co w tym chodzi, Zuzia, powiedz?
I gra, gra.
Gra. <laughs> Ale co się w tej grze robi?
A co trzeba robić?
Chodzi głównie o to, że
Już.
Teraz Miłosz.
komu wyskoczy Olaf, przegrywa. Jak ja albo Kasia przegramy, to
Ja. Ja.
Teraz ty.
dostają po Kinder Niespodziance.
Już.
Teraz ja wkładam, tak? Dobra, cyk.
Teraz mamusia.
Teraz mama.
Cyk.
O, teraz Zuzia.
No.
Miłosz.
I
No.
umie wkładać.
No umie, teraz wujek.
Teraz ja. O ja.
A, mama przegrała!
Kurczę. Dobra, to co? Chcecie Kinder jajo?
Tak, tak, tak.
Kto wygrał?
Chcesz Kinder jajo? Dla Zuzi różowe, tak czy nie?
Tak, różowe, różowe.
Trzymaj.
Ale miłość nie.
A dla Miłosza normalne, bo to chłop, nie? Tak czy nie? Jesteś chłopem?
Tak.
Tak, to trzymaj.
A.
Co?
A.
Otworzyć?
Tak.
O Jezu. Dobra, już ci otwieram, wariacie.
Julia.
Tak, dokładnie tak to wygląda.
Ja tego nie widzę.
O, dzicz!
Idź! <laughs>
<laughs> Zuzia, chcesz pokazać swój pokoik?
Tak.
To idziemy. To ja biorę aparat i lecimy. Miłosz, chodź.
Tutaj jest pokój.
<laughs> Leci oszołom. Leci. Zapalamy światełko?
Tak.
Dobra, jesteśmy w pokoju dzieci. A co to za lalka tutaj?
Mama mi kupiła.
Tak?
Tak.
A pokaż, jak kochasz mamę. Zuzia.
Ale mama mi kupiła, ale można też...
A jak kochasz mamę? Pokaż.
O tak. Ma.
O tak.
Tak.
Tutaj są jakieś łóżeczka. Kto tutaj śpi?
Miłość.
Tutaj śpi Miłosz?
Nie, ja.
A jak tam wchodzisz?
Eee, o tak.
O kurcze, a Miłosz gdzie śpi? Tutaj, tak? Nie.
Ja się tutaj też bawię i robię skaczę.
Tak? Miłosz? W co gramy? W to? Cookie Grabbing Game? Ciasteczkowe coś tam?
Może być.
Proszę.
Ole.
Teraz ja. Pierwszy, tak?
No.
I to.
Dobra.
Jeden, teraz ja.
Ja.
No dawaj.
<laughs> Boję się.
Ta, to boli. Zuzia, ty.
Nie boli. Nie, ona nie chce, ona będzie patrzała.
Dobra, Miłosz, wyciągaj ciasteczko.
Wyciągnij ciasteczko.
Wyciągnij. Nie.
<laughs> Też nie gram, to gramy razem.
To my gramy. To my tylko gramy, dobra. Cyk.
My nie lubimy grać.
Jak mnie uchwyci za palucha. Ja wygram, bo ja jestem kozak.
O.
<laughs>
Dwa.
Nie ma. No i teraz ja.
Nie. Ręki nie urwie. Chyba znowu
Zuzia, weź.
nacisnąłbyś to.
Mamuś!
Spadło.
A, przegrałaś. jeden zero dla mnie i jak... Nie wiem, gramy do dwóch po prostu. Do dwóch wygranych.
Ja mam.
Do dwóch aż?
Tak.
Ja mam. Mama.
I kto przegra, to tańczy z dziećmi na końcu.
No dobra.
Juju, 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 juju.
Dobra. Czyli jest jeden zero dla mnie, wariaty. Tak, Miłosz. Dobra. Ty, wariacie, chodź do wujka. Chodź, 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 chodź. Nie.
Miłosz, przynieś samochód, auto.
Idź po auto, szybko. Goń po auto. Otworzyć ci? Goń po auto.
Otworzysz, mamusiu!
Jezu, jaki młyn.
Nie rozkruszajcie.
Po prostu dzicz.
Otworzysz.
Cyk, teraz ja. Cyk, dawaj, krótka piła, szybciutko. Raz. Dwa.
Nie umiem mieć włosy.
Trzy. Cztery.
Hmm.
No, dawaj.
Dzień. Dobrze mieć pazury.
Pięć. Sześć. Co ty mi...
Tylko
O, wygrałem! dwa zero dla mnie, wariaty, czyli kończymy tą konkurencję.
znowu spadło.
No i co? Tańczysz z dziećmi na końcu. Eee, tańczysz z dziećmi, także oglądajcie, bo to będzie się nadawało do tańca z gwiazdami.
Tak! Czemu? Czemu? Czemu?
On chce wywinąć ciało, ciało.
Czemu? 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 Czemu?
To najpierw tolikowy, potem ciało, ciało.
Tu, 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 tu,
Łapki, łapki,
tu.
Dzieci uwielbiają, to jest ulubiony taniec.
Wyginam śmiało ciało, dla mnie to? Wyginam śmiało ciało. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, dla mnie to?
Tak. Tak.
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało.
Tak.
No, także wariaty, jak się podobało, zostawcie łapkę w górę. Mam nadzieję, że się podobało. Dajcie znać w komentarzu. Jak chcecie więcej takich filmów. Nie wiem, czy jakość była dobra. Pierwszy raz nagrywałem tym aparatem, ale mam nadzieję, że było spoko.
Pa, pa!
Pa, pa!
Nie, nie.
Nie, nie, dobra. Nie będziemy już ich męczyć, także ja spadam do domu. Trzymajcie się, pa, pa!
Pa, pa!
Pa, pa, pa.
Pa, pa!
Pa, pa! No, także na razie!
Razem czas, a teraz obrót. Szubi-dubi-du i w górę ręce. Szubi-dubi-de i teraz Zuzia, za rączkę w kółko. Szubi-dubi-du, będziemy śpiewać, aż nadejdzie nowy dzień. Super! Na parkiecie wszyscy są, by razem tańczyć tak. Teraz miny wszystkich są, czekają na ten znak. I uwaga, to jest.